Witam Was serdecznie w kolejnym filmiku z serii Pewniaków Maturalnych i tak jak obiecałam ostatnio, tenżeż filmik będzie o logarytmach. I teraz tak, co to są te logarytmy? Można by rzec, że to jest troszkę inny sposób przedstawienia potęg, bo jednak musimy znać potęgi, chcąc rozwiązać logarytmy. Bo popatrzcie, taki przykład. Powiedzmy, że mamy log dwa, no i cztery. No i co to oznacza? Ile będzie się równał ten logarytm? I tak jak mówię, żeby móc rozwiązać tego logarytm, ten logarytm, musimy znać już potęgi. Bo teraz tak, my musimy sobie zadać pytanie. dwa, to dwa tutaj, dwa, do jakiej potęgi będzie równe cztery? Czyli widzicie, musimy się zastanowić. dwa do której potęgi to jest cztery? Ile tych dwójek musimy ze sobą pomnożyć, żeby to nam dało cztery? No, dwa razy dwa, czyli inaczej dwa do drugiej potęgi. Czyli dwa do drugiej potęgi jest to cztery, czyli wynikiem tego tutaj e, logarytmu jest po prostu dwójka, ponieważ dwa do drugiej potęgi jest równe cztery. Dobra, przyjrzyjmy się innemu przykładowi. Na przykład logarytm trzy i dwadzieścia siedem. No to teraz musimy sobie zadać inne pytanie. trzy do jakiej potęgi da mi dwadzieścia siedem? Ile tych trójek muszę ze sobą pomnożyć, żeby mi dało dwadzieścia siedem w wyniku? No to pomyślmy. trzy razy trzy, no to jest dziewięć. Razy jeszcze trzy, no to jest dwadzieścia siedem, czyli w takim razie trzy do potęgi trzeciej będzie równe dwadzieścia siedem. Czyli wynikiem, rozwiązaniem tego logarytmu jest po prostu trójeczka. I w ten sposób należy właśnie rozwiązywać logarytmy, zadając sobie pytanie. <clears throat> Zobaczmy na inny przykład, może troszkę trudniejszy, bo różne mogą być przykłady. Może być na przykład logarytm jedna druga i to jest cztery. No to tu jest troszkę już trudniejsze, no bo mamy jedna druga do jakiej potęgi da mi cztery?
No i teraz tak, możemy się zastanowić. Pierwsza rzecz, no tu mam jedną drugą, a tu mam czwórkę. No w pierwszej kolejności co powinnam zrobić? No żeby tu nie było tej jednej drugiej. No to co się wtedy robi? <clears throat> Obracamy ułamek, żeby już nie było jedna druga, a dwie pierwsze. No to co nam obraca ten rzecz ułamek? No minus. Więc w takim razie możemy sobie po prostu do x dopisać minus. No i to się równa cztery. Czyli już wiemy, że dwa do jakiejś tam minus xowej potęgi będzie równe cztery. No okej, no ale co tu dalej z tym robić? Teraz tak, możemy zostawić tą lewą stronę, a zająć się tą prawą. Bo teraz tak, doprowadźmy sobie tą czwórkę do postaci dwa do którejś potęgi. No bo teraz tak, cztery to jest dwa do której potęgi? Ile tych dwójek musimy ze sobą pomnożyć, żeby dostać czwórkę? No dwie. Czyli będziemy mieć dwa do drugiej potęgi. cztery to inaczej jest dwa do drugiej potęgi. I popatrzcie, co się stało. Tu mamy podstawę dwa, tu też jest dwa, więc co teraz możemy zrobić? Porównać sobie właśnie potęgi. Czyli jak widzicie, niekoniecznie musimy rozpisywać tylko tą lewą stronę, czy ją rozwiązywać. Możemy tak samo się wziąć za tą prawą stronę. Jeżeli zadanie jest troszkę bardziej skomplikowane, jak to tutaj. <coughs> I po prostu, jak już tu doprowadzimy do takiej postaci, której już ruszyć nie możemy, weźmy się za tą prawą stronę. Jeżeli tutaj jest w podstawie dwójka, to spróbujmy z tej czwórki zrobić też taką potęgę, że będzie dwa w podstawie, a u góry jakaś tam potęga. No to jak tutaj widzicie, jest dwa do drugiej potęgi, bo cztery to jest dwa do drugiej potęgi. Mamy te same podstawy, mamy, więc możemy porównać potęgi same, czyli mamy minus x równa się dwa. Chcemy samego x obliczyć, więc musimy się pozbyć minusa. Jak się pozbywamy minusa przy x? No, mnożąc lub dzieląc przez minus jeden. Więc tu dostaniemy x, a na drugiej stronie pojawi się minus dwójka. Czyli już tutaj wiemy, że rozwiązaniem tego logarytmu jest minus dwa. Troszeczkę tu była dłuższa droga do rozwiązania tego, <coughs> ale może się zdarzyć, że takie zadanie się pojawi. Więc tak jak mówię, miejcie to na uwagę. I nie zawsze tylko się lewą stroną trzeba zająć, ale tak samo i prawą, żeby doprowadzić do tych samych podstaw. Dobrze, to jeszcze jeden z takich innych, powiedzmy, trudniejszych przykładów.
Mamy coś takiego. Log pięć i pierwiastek ze stu dwudziestu pięciu. Czyli znowu zadajemy sobie pytanie. pięć do jakiej potęgi da mi pierwiastek ze stu dwudziestu pięciu? No i teraz tak, tu po tej lewej stronie tak naprawdę my nie jesteśmy w stanie za bardzo nic zrobić. No bo tu jakby było jeszcze samo sto dwadzieścia pięć, no to by było spoko. No bo tak pięć do której potęgi da mi sto dwadzieścia pięć, no to pięć razy pięć jest dwadzieścia pięć, pomnóżmy jeszcze przez pięć, no to nam da sto dwadzieścia pięć. Ale my tu mamy pierwiastek, więc najlepiej by było znowu zabrać się za tą prawą stronę i doprowadzić do takiej postaci, żeby w podstawie była piątka. Więc tak, to sobie przepiszmy. I teraz tak, jak inaczej możemy przedstawić pierwiastek? No za pomocą potęgi. I tu przypominam, jeżeli jest to pierwiastek drugiego stopnia, to wtedy możemy dać tą całą liczbę do potęgi jednej drugiej. Bo pierwiastek drugiego stopnia to inaczej jest potęga jedna druga. Jakby tu był pierwiastek trzeciego stopnia, to by tu potęga była jedna trzecia. <clears throat> Ale że my mamy pierwiastek drugiego stopnia, no to dajemy jedną drugą. No i teraz, tak jak mówiłam przedtem, sto dwadzieścia pięć. sto dwadzieścia pięć, no to jest pięć do potęgi trzeciej, czyli tu mam do potęgi trzeciej, zamieniamy, żeby już nie było sto dwadzieścia pięć, tylko pięć do trzeciej i jeszcze do jednej drugiej. No i ostatnia rzecz nam została. Co się dzieje, jak jest potęga potęgi? Jeśli mamy potęgę potęgi, należy te dwie liczby przez siebie pomnożyć, te co są w potęgach. Więc w takim razie pięć do x to będzie pięć do potęgi, trzy razy jedna druga, mnożymy przez górę tylko, czyli będzie trzy drugie. Więc zobaczcie, mamy te same podstawy, to już w tym momencie mamy jak najbardziej, więc potęgi możemy porównać. Więc z tego wychodzi, że x to się równa trzy drugie, czyli inaczej rozwiązaniem tego <clears throat> logarytmu jest ułamek trzy drugie. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. To były takie, powiedzmy, najtrudniejsze przykłady, które mogą się pojawić na maturze podstawowej. Jeszcze jedna ważna informacja to jest taka, że E, możecie zobaczyć coś takiego. Logarytm i po prostu sto. A tu nic nie piszę. No to co mam zrobić, jak tu nic nie piszę? No to tak, w momencie, jak tu nic nie piszę, to oznacza, że tu jest schowana dziesiątka. Dziesiątka, której się nie pisze. Po prostu. Tak się nie pisze jedynek przy x-ach, tak samo jak przy pierwiastku drugiego stopnia dwójki się nie pisze. Tak samo przy logarytmie dziesiątego stopnia tu się tej dziesiątki nie pisze. Dobra, no to tyle, jeżeli chodzi o ten po prostu jeden przypadek, żebyście wiedzieli, jak nic tam nie pisze, to znaczy, że tam jest dziesiątka ukryta. Jeżeli chodzi o zadania jeszcze z logarytmami, to może pojawić się zadanie takiego typu. Mamy log cztery, osiem plus log, niech będzie, a tu będzie pięć i cztery, dwa. No i co tu się dzieje? My musimy obliczyć, obliczyć wartość tego wyrażenia. No, licząc tak, przed chwilą Wam pokazywałam, no to trochę trudno, dojść może by się doszło, bo cztery do jakiej potęgi da nam osiem, trzeba by było to rozpisywać i tak dalej. No ale popatrzmy tutaj. Tutaj w ogóle przed logarytmem piątka się jakaś pojawiła. No i jak tu najlepiej to rozwiązać? Teraz tak. Ogólnie na dodawanie logarytmów, gdzie tu są te same liczby, jest wzór. Ale żeby móc go, z niego skorzystać, my na początek musimy się tej piątki tutaj pozbyć. Jak się jej pozbyć? No to jest kolejny inny wzór. Jeżeli przed logarytmem coś ci stoi i jest połączone mnożeniem z tym logarytmem, to tą liczbę zawsze możesz przenieść jako potęgę tu tej liczby, która jest na samym końcu, powiedzmy. Więc w takim razie my możemy to inaczej zapisać jako logarytm cztery, osiem plus logarytm cztery, no i mamy dwa do potęgi piątej. Przenieśliśmy tą piątkę jako potęgę dwójki. No i teraz możemy już rozwiązywać. Na początek podnieśmy sobie faktycznie tą dwójkę do potęgi piątej. Wtedy mamy logarytm cztery, osiem plus logarytm cztery. No ile to jest dwa do piątej? No to jest dwa razy dwa razy dwa razy dwa razy dwa. dwa i dwa daje cztery. dwa i dwa daje cztery. Dwójeczkę przepisujemy. cztery razy cztery jest szesnaście. szesnaście razy dwa, no to jest trzydzieści dwa. Więc mamy trzydzieści dwa. No i teraz co się dzieje?
Teraz jest, <clears throat> teraz powinniśmy skorzystać ze wzoru, a mianowicie jaki to wzór? E, mamy tak, te same tutaj liczby, mamy plusika, więc te tu liczby przy plusiku możemy ze sobą pomnożyć. Spisujemy ten logarytm wspólny, czyli logarytm czwórka, czyli wspólna liczba, a te dwie pozostałe liczby ze sobą musimy pomnożyć, czyli mamy osiem razy trzydzieści dwa. Ile to jest osiem razy trzydzieści dwa? Tu możemy się posłużyć kalkulatorem, no bo oczywiście kalkulator jest dostępny. I tu mamy dwieście pięćdziesiąt sześć. No i teraz, teraz możemy sobie zadać pytanie. cztery do jakiej potęgi da mi dwieście pięćdziesiąt sześć? To możemy sobie sprawdzać na podstawie. cztery razy cztery, no to jest szesnaście. szesnaście razy cztery, no to jest sześćdziesiąt cztery. Za mało dalej. A sześćdziesiąt cztery razy jeszcze cztery jak damy, sprawdźmy, no to jest dwieście pięćdziesiąt sześć, którego szukamy. Czyli patrzmy, raz, dwa, trzy, cztery czwórki musieliśmy ze sobą pomnożyć, żeby dostać dwieście pięćdziesiąt sześć. W takim razie cztery do potęgi czwartej da nam dwieście pięćdziesiąt sześć. W takim razie rozwiązaniem tutaj jest czwórka. Czyli rozwiązaniem całego tego tu dużego logarytmu tutaj, o, no to jest cztery. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe dla Was. Jeżeli mamy dodawanie pomiędzy logarytmami, które mają tutaj te same liczby, to należy te liczby tutaj, dwie pozostałe, przez siebie pomnożyć. A co w momencie, jeśli tam nie będzie plusika, ale będzie minus? To na przykład takie coś. Logarytm trzy, dwadzieścia siedem minus logarytm trzy, jeden. Czyli patrzcie, już nie jest plus, a jest minus. Tu te same liczby mamy? Mamy. Więc jak najbardziej możemy znowu skorzystać z jednego ze wzorów, takich jeżeli jest minus pomiędzy logarytmami. Więc tak, jeżeli przy dodawaniu był, było mnożenie tych liczb tutaj, no to jak myślicie, przy odejmowaniu co będzie? No dzielenie, działanie odwrotne. Czyli tak, spisujemy to wspólne i te dwie liczby przez siebie dzielimy. Możemy zapisać w formie ułamka. I teraz tak, ile to jest Yy, dwadzieścia siedem przez jeden, no po prostu dwadzieścia siedem. No i znowu zadajemy sobie pytanie. trzy do jakiej potęgi da mi dwadzieścia siedem? Ile tych trójek muszę ze sobą pomnożyć, żeby mi wyszło dwadzieścia siedem? No trzy razy trzy jest dziewięć. Jak pomnożymy jeszcze przez trzy, no to wyjdzie dwadzieścia siedem. W takim razie trzy do trzeciej to jest dwadzieścia siedem. Więc naszym tutaj szukanym rozwiązaniem jest po prostu trzy. Czyli tak jak widzicie, prosty wzór tak naprawdę. Tylko ważną rzeczą jest, żeby tu i tu była ta sama liczba. Jeśli jej nie będzie, nie wolno korzystać z tego wzoru. Wtedy na przykład musicie osobno policzyć jedno, osobno drugie. Ale w momencie, jeżeli tu i tu jest to samo, to możecie korzystać z tego wzoru. Jeżeli jest minus, dzielimy te dwie liczby przez siebie. Jeżeli by był plus, to mnożymy te dwie liczby przez siebie. Mam nadzieję, że to, co teraz powiedziałam, to wszystko jest dla Was zrozumiałe. Tak naprawdę logarytmów dużo na maturze nie ma. Mogą się pojawić tego typu zadania albo coś prostszego do rozwiązania. Nic skomplikowanego raczej Was nie spotka na maturze. Jeszcze jedna taka rzecz, bo to może być taka podchwytliwa. Co jeżeli mamy logarytm, powiedzmy cztery i jeden, czyli cztery do jakiej potęgi da nam jeden? I jakakolwiek by tu nie była liczba, a tu by była jedynka, to rozwiązaniem, czyli x-em, będzie u nas zero. Mogłoby być, tak jak mówię, nie wiem, logarytm sto dwadzieścia pięć i jeden, czyli sto dwadzieścia pięć do jakiej potęgi da mi jeden. To tutaj również będzie zero, bo jakakolwiek liczba podniesiona do zerowej potęgi zawsze da wynik jeden. Mam nadzieję, tak jak mówiłam, że jest to dla Was zrozumiałe, że pokrótce moje objaśnienia jakoś Wam pomogą, rozjaśnią co niektóre sprawy. No a my widzimy się w takim razie na kolejnym filmiku i kolejny filmik serii pewniaków maturalnych, no to będzie już o procentach. Także do usłyszenia następnym razem.